Glukozowa w niepokojący sposób cytuje badanie, które twierdzi, że wykazało, że jeśli będziemy mieli stabilną glikemię po śniadaniu, to cały dzień też będzie przez to lepszy, że będziemy dorzutować na kolejne posiłki, ale badanie, które cytuję za tym, w zasadzie udowadnia coś przeciwnego. Niezależnie czy zjemy śniadanie takie białkowo-tłuszczowe, czy śniadanie z węglowodanami, to glikemia w ciągu dnia, po tym posiłku oczywiście, czy w późniejszych posiłkach, jest bardzo podobna i nie ma tutaj większej różnicy. Ona twierdzi też, że śniadanie to jest najgorszy posiłek na zjedzenie wyłącznie skrobi i cukru. To też jest nieprawda. Znaczy wrażliwość insulinowa, przynajmniej u osób zdrowych, więc tolerancja węglowodanów, jest najlepsza w posiłkach porannych. Po prostu naciągnie bardzo mocno w swoje tezy, niezależnie od tego, co mówią ogólnie badania naukowe. Serdecznie zapraszam też do obejrzenia całego filmu z recenzją wszystkich haków.